Ojciec Cyprian Tomaszczuk. Tak dzisiaj się Wam przedstawiam, ale jeszcze kilka lat temu podpisywałem się ksiądz Roman Tomaszczuk. Przez te kilka lat wydarzyło się sporo w moim życiu. Dzisiaj nagrywam tą konferencję w Samporze, w klasztorze benedyktyńskim. Jest taki zwyczaj w niektórych klasztorach, że zmienia się imię, kiedy zaczyna się życie zakonne. W naszym wypadku tak to się właśnie stało. I stąd dzisiaj jestem z Wami jako Cyprian. Cyprian Tomaszczuk. Ale to nasze spotkanie jest z powodu tego świętego, którego ikona jest za moimi plecami. Świętego Józefa, który odwiedza także wasze domy. Bardzo się z tego cieszę. To jest świetna inicjatywa, ponieważ od wielu lat mam bardzo taki bliski, po słowacku by się powiedziało, ach, bo Sampor jest na Słowacji. Po słowacku by się powiedziało wstiach, czyli taką bliską relację ze świętym Józefem. A zaczęło się wszystko wtedy, kiedy miałem napisać artykuł na temat świętego Józefa i jego szczególnej roli w życiu sióstr zakonnych. Rzeczywiście bardzo wiele zgromadzeń zakonnych, żeńskich ma ogromną cześć dla świętego Józefa jako opiekuna. Pomyślałem sobie, napiszę tekst. Kiedy słuchałem sióstr, które były moimi informatorkami w tej sprawie, sam postanowiłem sprawdzić, czy święty Józef faktycznie tak działa. Czy to wszystko, co one opowiadały o tym, jaki jest skuteczny, jaki jest mocny, jak się przejmuje tą opieką, troską nad tymi, którzy się mu oddają, czy to wszystko jest prawdziwe? Czy to w mojej sytuacji księdza wtedy diecezjalnego, czy to też się sprawdzi? No i tak się zaczęła moja przygoda ze świętym Józefem i różne sytuacje, które się wydarzyły. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć nie o wszystkich, bo jest ich sporo, ale o bardzo szczególnej sytuacji, w której pobiegłem do świętego Józefa. Idźcie do Józefa. Takie jest piękne hasło związane z tym świętym, chociaż pierwotnie ono zostało skierowane do Józefa, było o Józefie egipskim. Ale to idźcie do Józefa bardzo pasuje także do oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, do tego, który opiekował się naszym Zbawicielem, kiedy ten tej opieki potrzebował.
Ta historia jest bardzo intymna, rodzinna, ale wiem, że wśród Was, czcicieli świętego Józefa, mogę spokojnie otworzyć swoje serce. Kilkanaście miesięcy temu, kiedy dowiedzieliśmy się w mojej rodzinie, że nasza mama jest chora nieuleczalnie, ma glejaka mózgu nieoperowalnego, złośliwego i właściwie jest terminalnie chora, wtedy po raz kolejny w swoim życiu pobiegłem do Józefa. Poszedłem do Józefa i mówię, my jesteśmy bezsilni, medycyna jest bezsilna, mama musi przygotować się na śmierć, a my mamy jej w tym towarzyszyć. Proszę Cię, jako patrona dobrej śmierci, proszę Cię o to, abyś wziął to wszystko w swoje ręce. Żeby to wszystko, co się teraz będzie działo w życiu naszej mamy i naszej rodziny, mam jeszcze brata, siostrę, jest z nami ciągle ojciec, żeby to wszystko było jak najbardziej błogosławione, żeby z tego trudnego doświadczenia wyjść zwycięsko. Poszedłem do Józefa i oddałem mu tą trudną sytuację naszego życia. Niczego się nie spodziewałem. To znaczy wiedziałem, że to wszystko będzie błogosławione, ale nie miałem jakiegoś konkretnego oczekiwania w tej sytuacji. Co się stało? Co się zaczęło dziać? Moja mama dostała ten wyrok, usłyszała ten wyrok we wrześniu ubiegłego roku. We wrześniu 2 lata temu. Teraz mamy 2001, 19 roku. Usłyszała we wrześniu i wtedy, kiedy przyjechaliśmy z konsylium razem z mamą i zebraliśmy się wokół stołu, ona nie miała świadomości tego, że jest śmiertelnie chora. Była przekonana, że jest tak chora, ale że będzie żyć. Rak, który był w głowie mojej mamy, trochę jej pomógł jakby w tym łagodnym przyjęciu tej prawdy, że jest śmiertelnie chora. Jakby zablokował w niej także tą pełną świadomość tego, jaka jest sytuacja. Ale myśmy wiedzieli doskonale, że tak to wygląda, że wygląda to tragicznie. Natomiast moja mama chciała żyć, bardzo chciała żyć i wiedziała, że czeka ją operacja, że trzeba to wszystko posprzątać i wróci do swojej bardzo aktywnej codzienności.
Kiedy zebraliśmy się wokół stołu i zaczęliśmy się zastanawiać, co teraz, kiedy już wyrok został ogłoszony, jak teraz z tym wszystkim żyć, co dalej zrobić, nasza mama powiedziała tak: słuchajcie, ponieważ jest to głowa, to różnie może być i dlatego, i w tym momencie powiedziała nam, jakie są jej ostatnie życzenia. Ona chciała żyć i ona była pewna, że będzie żyła, ale, i to był pierwszy cud świętego Józefa w tej całej historii, gdzieś tam intuicyjnie chciała wyrazić tą swoją ostatnią wolę, żebyśmy nie mieli wątpliwości co do różnych sytuacji, począwszy od tego, w jakim miejscu na naszym cmentarzu parafialnym w naszej wiosce chce być pochowana, jak ma być ubrana, a skończywszy na tym, jakie ma jeszcze zobowiązania, co trzeba jeszcze tam posprzątać po niej, co trzeba pozałatwiać, jakie ma gdzieś tam historie, o których my powinniśmy wiedzieć. Nie musieliśmy zatem od mamy niczego wyciągać jakoś podstępnie, próbować się dowiedzieć, co, gdzie, jak i tak dalej. Nie. Ona w tej swojej otwartości takiej po prostu to spokojnie, rzeczowo nam przedstawiła. I to był pierwszy kamień z naszego serca, który spadł w tej całej sytuacji. Bardzo nam w tym wszystkim pomogła. Wiedzieliśmy, na co się przygotować, co trzeba zrobić. I potem cud drugi, o wiele ważniejszy i piękniejszy dla nas wszystkich, to cud pojednania moich rodziców. Bo moi rodzice nie żyli ze sobą dobrze, żyli bardzo źle od bardzo, bardzo wielu lat. Wtedy w XIX roku byli ze sobą w małżeństwie 44 lata. 44 lata. I ja nie pamiętam, jako ich syn, 44-latek, kiedy oni żyli w zgodzie. Może kiedyś na początku. Ale całe nasze życie to była ich walka. Z dużym, dużym, dużym ładunkiem emocji, bólu, cierpienia, które zadawali sobie nawzajem, a przy tym wszystkim także nam. Zatem było to bardzo trudne wyzwanie, kiedy się okazało, że także miesiące tego małżeństwa są policzone.
I proszę sobie wyobrazić, że zarówno mój ojciec, jak i moja matka w tej sytuacji, kiedy ona nie wie jeszcze, że umiera i nie dowiedziała się o tym do końca, była przekonana, że ona wraca do zdrowia. Oni w tej sytuacji postanowili dać sobie szansę. To było niezwykłe dla nas, kiedy po raz pierwszy widzieliśmy ich w jakiejś normalności, w relacji, którą nazwalibyśmy czułością. Kiedy widzieliśmy, że odnoszą się do siebie z szacunkiem, kiedy patrzą na siebie, pomagają sobie, kiedy myślą o sobie nawzajem z jakąś czułością, z dobrocią, z życzliwością. Patrzyliśmy na to i byliśmy poruszeni do głębi, bo tego się akurat nie spodziewaliśmy. To jest największy cud tej całej historii. Trzeci cud za sprawą świętego Józefa, który wydarzył się w małżeństwie moich rodziców, oprócz tego cudu pojednania, to jest cud wiernej miłości. Miłości aż do końca. Moja mama po kilku miesiącach całkiem dobrej kondycji w tej całej złożonej sytuacji zapadła na zdrowiu i okazało się, że to są ostatnie 3 tygodnie jej życia. I wtedy ona była przez te kilka miesięcy bardzo aktywna, jeszcze bardzo samodzielna, w pełni sił i tego wigoru życia i dlatego była pewna, że ona wraca do zdrowia, bo nic nie wskazywało z jej perspektywy na to, że to jest koniec. Ona, kiedy zapadła na zdrowiu, potrzebowała także troski, opieki w tych takich także higienicznych sprawach. Nie mogła za bardzo chodzić. I wtedy nasz ojciec nas wszystkich zaskoczył bardzo. Powiedział, że nie zgadza się na to, żeby mamę oddać do jakiegoś ośrodka czy do hospicjum, że on się nią zajmie, że on będzie ją pielęgnował, będzie jej pomagał. To był trzeci dla nas piękny znak tego, że cuda się zdarzają. Nawet po wielu, wielu dziesiątkach lat zła, które może się wydarzać w małżeństwie.
I jeszcze jedna historia, to jest śmierć mojej mamy. Kiedy usłyszeliśmy, że mama ma glejaka i przeczytaliśmy w internecie, co się z tym wiąże, jakie mogą być następstwa tego nowotwora, byliśmy przerażeni, że to może być tak bolesne, tak pełne cierpienia. Słuchajcie, moja mama umarła w domu. Moja mama umarła na rękach mojego ojca. I właściwie przez całe te kilka miesięcy umierania, odchodzenia, właściwie nie cierpiała. Mówię o tym wszystkim dlatego, żeby z jednej strony dodać wam odwagi, wam wszystkim, którzy przeżywacie trudny czas waszej małżeńskiej miłości, trudny czas rodzinnej miłości. Z drugiej strony chciałbym także pokazać wam tego świętego, świętego Józefa. Chciałbym wskazać na niego i zapewnić was, że to jest bardzo dobry wybór, kiedy zaufacie jemu, kiedy obierzecie go sobie za patrona swojego małżeństwa, swojej rodziny, tego wszystkiego, co dzieje się w tych najbliższych relacjach. Ale myślę też jeszcze o jednej rzeczy, którą też doceniłem, dowartościowałem, będąc w klasztorze, a co bardzo mocno wiąże się z historią po prostu zwykłego, codziennego, małżeńskiego i rodzinnego życia. Otóż święty Józef to patron szarej, zwyczajnej, mało atrakcyjnej albo nieatrakcyjnej w ogóle codzienności, zwykłego życia. To jest taki święty, który jest ciągle w tle. To jest święty, który po prostu robi to, co ma do zrobienia. Jest w tym wszystkim troskliwy, opiekuńczy, delikatny, dyskretny. Ale wie, że to jest jego zadanie. A ponad wszystko święty Józef to jest człowiek, który najpierw słucha Boga. On może mieć pomysł na to, jak wyjść z danej sytuacji, ale ostatecznie jest otwarty na to, co Bóg może mu zaproponować, jakie Bóg zna rozwiązanie, jakie On chciałby mieć rozwiązanie na daną sytuację w życiu. To cenna lekcja, żeby dowartościowywać to, co jest zwyczajne, szare, Żeby nie myśleć, że życie jest stracone tylko dlatego, że nie ma w nim nieustannie fajerwerków, że jest monotonne, że wypełnia je codzienna krzątanina, bieganina, troska o zwyczajne rzeczy. To nieprawda. Życie jest piękne i ma wartość nie dlatego, że się w nim bardzo dużo dzieje rzeczy spektakularnych, ale dlatego, że się potrafi ciągle kochać. To miłość nadaje wartość temu naszej codzienności. A tam, gdzie mówimy o miłości, to trzeba od razu dopowiedzieć przebaczenie. Nie ma miłości bez przebaczania, nieustannej gotowości do przebaczania. Zachęcam Was do tego, abyście w tym trudzie codziennego życia, w tym trudzie codziennej walki o godne, piękne, chociaż zwykłe i szare, małżeńskie i rodzinne życie, żebyście w tym wszystkim przychodzili do Józefa i też prosili go o wsparcie, o pomoc w przebaczaniu. W tym, żeby dźwigać to doświadczenie codzienności, żeby przemieniać je miłością, miłością je przemieniać i żeby ciągle nas było stać na przebaczenie. Tyle chciałem Wam powiedzieć. Świętujcie obecność świętego Józefa w waszym domu, w waszej rodzinie, w waszym życiu. Świętujcie to i zaufajcie mu. Pielęgnujcie tę relację z nim, a zobaczycie, że się nie zawiedziecie. Taki jest Józef. Błogosławię Wam wszystkim z całego serca, pozdrawiam i dziękuję za chwilę tej cierpliwości, aby mnie wysłuchać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.